Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś poruszymy temat przyznawania akredytacji fotograficznych na koncerty lub wydarzenia sportowe. Czym jest taka akredytacja, do czego nas uprawnia i jak ją zdobyć. I czy aby ją zdobyć, trzeba być związanym z przedstawicielem mediów typu prasa, typu portal, typu radio, typu telewizja. Więc to wszystko w dzisiejszym filmiku. Zaczynamy. Zacznijmy od tego, czym jest akredytacja fotograficzna, akredytacja medialna. Jest to, <clears throat> wygląda mniej więcej tak, czy jest to kawałek kartki zalaminowanej najczęściej na smyczy, na której znajduje się albo nazwa imprezy i mapka z danym wydarzeniem, jeżeli odbywa się ona na bardzo dużym obszarze. Czasem jest to nazwa razem z numerami telefonów do organizatora. Czasem jest to po prostu akredytacja imienna, a z tyłu mamy harmonogram całej imprezy. Albo zdarza się też tak, że jest po prostu sama nazwa imprezy, na której się znajdujemy. Taka akredytacja umożliwia nam wchodzenie na teren imprezy za kulisy. Za kulisy, czyli na przykład do pomieszczeń przeznaczonych dla mediów. Jest to albo jakieś wydzielone miejsce, pomieszczenie, albo jest to po prostu namiot, w zależności gdzie taka impreza się odbywa. W środku mamy dostęp do miejsc siedzących, jest prąd, czasem jest też coś do picia, coś ciepłego, coś zimnego, drobne przekąski, dlatego że my tam jeździmy do pracy. My przyjeżdżając na dane miejsce przywozimy ze sobą nie tylko, wiecie, sprzęt fotograficzny, ale także najczęściej są to ładowarki, laptopy, lampy i inne cuda na kiju. Także jest tego bardzo dużo, więc takie miejsce, gdzie możemy po prostu przyjechać się spokojnie rozłożyć ze swoim sprzętem, jest naprawdę bardzo, bardzo cenne. Taka akredytacja umożliwia nam także fotografowanie danej imprezy przed sceną, przed barierkami, czyli bardzo blisko występującego artysty. Możemy również przeprowadzić z nim wywiad. Oczywiście wcześniej trzeba się na taki wywiad umówić na daną godzinę, że będzie taka i taka rozmowa. Możemy również, jeżeli jest to na przykład wydarzenie sportowe, wejść na takie wydarzenie sportowe nie kupując biletu, bo my tam jedziemy po prostu do pracy, więc <laughs> tutaj też jest bardzo duży plus, że na przykład uzyskując taką akredytację na przykład na imprezę z Kuczajem, nie musiałam na to kupować biletu, po prostu wchodziłam jako media.
Przyjechałam po prostu zrobić swój materiał. Więc tak wygląda akredytacja i mniej więcej pokrótce do takich rzeczy nas uprawnia, ale to nie jest też tak, że jeżeli uzyskujemy jakąś akredytację, to mamy totalny high life i możemy sobie na takiej imprezie robić wszystko. Otóż nie. Osoba, która nam udziela danej akredytacji, ma swoje wymagania. Co możemy robić, czego nie możemy robić, gdzie możemy wchodzić, gdzie nie możemy wchodzić. Zazwyczaj jest to dosłownie parę jakichś tam podpunkcików, ale występująca gwiazda najczęściej ma jeszcze swoje wymagania, których też trzeba się trzymać. Najczęściej pojawiają się one przy koncertach. W zależności od tego, kto występuje, są to wymagania na przykład możliwość fotografowania tylko pierwszego utworu albo pierwszych trzech utworów. Możliwość lub zakaz wchodzenia na scenę podczas grania koncertu. Prośba, żeby na przykład nie fotografować z fleszem. Czasem zdarzają się również takie kwiatki jak robienie zdjęć, owszem, ale na przykład całej sceny bez przybliżenia na artystę, tylko tak, żeby było widać wszystkich występujących. To też się zdarzało. Podobnie jak zdarzało się na przykład, że musieliśmy przed publikacją zdjęć wysyłać dany materiał do menadżera lub danej jednostki, która zajmuje się danym artystą, w celach, wiecie, no, przejrzenia tych zdjęć i akceptacji przed publikacją, bo takie rzeczy też się zdarzają. Więc to nie jest tak, że ktoś dostaje akredytację i ma po prostu high life. Do pewnych wytycznych musimy się po prostu dostosować. I teraz tak, jak taką akredytację uzyskać? Czy trzeba być związanym z mediami, żeby o taką akredytację się ubiegać? Otóż nie do końca. Opowiem Wam na moim własnym przykładzie, jak to u mnie było. Pierwszą akredytację uzyskałam na własną rękę, nie będąc w ogóle z nikim związanym. Byłam tylko ja jako ja, miałam aparat, miałam swoje miejsce w sieci w postaci fanpage'a, na którym już coś publikowałam. I to jest właśnie klucz. Chcąc ubiegać się o akredytację na przykład na jakieś wydarzenie miejskie, fajnie jest mieć już jakieś zasoby, jakieś swoje miejsce w sieci, do którego organizatora moglibyście odesłać, typu to może być fanpage, to może być blog, to może być strona, to może być Instagram, ale coś, czym Wy się wylegitymujecie.
Bo okazuje się, że im mniejsze rangą wydarzenie, tym prościej jest taką akredytację uzyskać. Dlaczego? Dlatego, że organizatorom również zależy na tym, żeby o danym wydarzeniu dowiedziało się jak najwięcej ludzi. Więc to też wiecie, to jest też dla nich promocja. Ale <laughs> trudno jest przyznać akredytację medialną komuś, kto nigdy w życiu zdjęć nie robił, więc Wy tak naprawdę nie wiecie, kogo wpuszczacie na teren imprezy. Więc fajnie jest już coś mieć. Ja takie coś już miałam. Chodziłam z aparatem na wszelkiej maści wydarzenia, na które akredytacja medialna tak naprawdę nie była potrzebna. Dlaczego? Było to niskie rangą wydarzenie, gdzieś tam jakieś miejskie, wiecie, piknik, obchody 3 maja, coś w tym stylu, gdzie można było robić zdjęcia bez tak naprawdę jakiegoś szczególnego pozwolenia. Później te zdjęcia publikowałam w sieci, więc już gdzieś jakieś moje zasoby były dostępne dla każdego jakiegoś tam organizatora. Więc starając się o akredytację moją pierwszą, było to Reggae Festival, miałam już jakby czym się w razie czego pochwalić. Gdzie te zdjęcia są, jak wyglądają, każdy mógł je po prostu przejrzeć. Wysłałam zapytanie na adres mailowy organizatora danego wydarzenia, czy będą przyznawane akredytacje i jeśli tak, czy mogłabym prosić jakiś formularz, kiedy się o takie rzeczy pytać. Bo wiecie, to nie jest tak, że my się o takie akredytacje ubiegamy tydzień czy dwa przed wydarzeniem. O takie rzeczy trzeba pytać jak najszybciej. Najlepiej, gdy pojawi się już jakaś konkretna informacja o danym wydarzeniu. No, takie rzeczy nie zostawiamy tego na sam koniec. Często jest tak, że albo organizator prosi tylko i wyłącznie o imię i nazwisko, ewentualny nazwę przedstawiciela, nazwę mediów, z którego jesteśmy, niczego więcej, a czasem jest tak, że jest do wypełnienia cały formularz. Więc można albo wpisać po prostu, że nie jest się związanym z żadnym medium, ale robi się zdjęcia na własną rękę, które są dostępne tam, tam i tam. I wysyłamy wszystkie możliwe linki, pod którymi można nasze prace zobaczyć. I wtedy albo się uda, albo się nie uda. Próbować. Przede wszystkim próbować, bo tak jak powiedziałam, im niższe rangą wydarzenie, tym łatwiej jest nam taką akredytację uzyskać. Im wyższe rangą, no to niestety tutaj już może być naprawdę problematycznie. A jeżeli jest jeszcze do tego mnóstwo zgłoszeń, no to wtedy organizator musi dokonać po prostu wyboru, kogo na taką imprezę wpuszczamy, bo mamy na przykład ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o miejsce. Więc to też należy brać pod uwagę. Będąc związanym z jakimś przedstawicielem mediów, z jakimiś mediami, ja na przykład jestem związana z Nowinami, dostaję dodatkowo od redakcji coś, żeby się wylegitymować, że faktycznie jestem z nimi związana. W moim przypadku jest to na przykład legitymacja prasowa ze zdjęciem koniecznie oraz identyfikator, który też wygląda jak akredytacja, ale fajne jest, że wiecie, z daleka ludzie wiedzą, kto robi zdjęcia, gdzie tych zdjęć po prostu szukać. Zdarza się, że przy przyjeżdżaniu na dane wydarzenie organizator prosi nas o okazanie dokumentu tożsamości potwierdzającego, że wy to wy. I taka legitymacja pomaga. Owszem, pomaga. Chociaż przyznam szczerze, że mnie o nią pytali na samym początku, teraz to już bardziej po prostu widzą, kto przyjeżdża i już nawet o to nie pytają, <laughs> więc w zależności od tego, jak często gdzieś bywacie, no to później już zależy od tego, czy oni dalej Was o to będą pytać, czy nie, a zdarza się tak, że w ogóle nie pytają, więc no, różnie bywa. Ja takich akredytacji mam dość sporo. Zajmują mi w zasadzie cały karton. To są wszystko lata, lata, lata jeżdżenia. I są to najróżniejsze, przeróżne akredytacje od Żorskiej Wiosny Młodości, na której w tym roku też się widzimy. Jest Reggae Festival, jest Dni Gminy Lubomia na Lady Pank. To jest akurat Lyski Rock Festival, więc takie akredytacje umożliwiają nam naprawdę bardzo dużo i ułatwiają nam zdecydowanie pracę, ale też trzeba pamiętać o tym, żeby mimo wszystko przestrzegać reguł organizatora. Dlaczego? Bo jeżeli organizator narzuca nam jakieś zasady albo artysta narzuca jakieś zasady, że fotografujemy na przykład pierwsze trzy utwory, dalej już nie robimy nic, a my nadal będziemy to robić, będziemy łamać te zasady, to ryzykujemy tym, że na następną taką imprezę nas nie wpuszczą, to jest raz, a dwa, ryzykujemy tym, że nas po prostu z tej imprezy wyrzucą w tym momencie, jak tam jesteśmy. Może jeszcze takie wyjaśnienie, dlaczego na przykład dany artysta prosi o to, żeby, jeżeli chodzi o fotografowanie, żeby były to, nie wiem, pierwszy utwór albo pierwsze trzy utwory, bo niektórzy mogą tego nie Nie rozumieć, o co w tym chodzi. Otóż artysta występując na scenie się stresuje. Do tego dochodzi sprzęt, który się grzeje. Do tego dochodzą lampy, które też powodują, że jest ciepło. Jeżeli impreza odbywa się w sezonie letnim, na podwórku, gdzie jest naprawdę ogromna, wysoka temperatura, wiadomo, że po jakimś czasie zaczynamy się pocić. Chodzi o to, żeby robić te zdjęcia w momencie, kiedy artysta wygląda jeszcze najbardziej korzystnie. Z czasem, właśnie zazwyczaj po trzech pierwszych utworach, on zaczyna się po prostu błyszczeć. Po prostu zaczyna się pocić, zaczyna wyglądać mniej korzystnie. A chodzi właśnie o to, żeby danego artystę pokazać w jak najbardziej korzystnym świetle. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Na niektóre imprezy taka akredytacja tak naprawdę nie jest potrzebna. Wszystko zależy od tego, na jak dużym obszarze dana impreza się odbywa. Możecie próbować nawet na własną rękę brać aparat, chodzić po terenie takiej imprezy, fotografować ludzi, fotografować to, co się dzieje dookoła, fotografować nawet scenę. Jeżeli ktoś ma zoom, może sobie nawet tą scenę przybliżyć tak naprawdę. Ważne jest to, żeby te zdjęcia robić, bo pamiętajmy, że gdy my jeździmy na takie imprezy i faktycznie mamy te akredytacje, wchodzimy gdzieś tam za kulisy, no to my też stamtąd wychodzimy. To nie jest tak, że my po prostu grzejemy cały czas to miejsce pod tą sceną i robimy tylko to, co się dzieje na scenie, w sensie fotografujemy czy rejestrujemy tylko to, co się dzieje na scenie. No właśnie nie, my chodzimy po terenie całej imprezy, bo to jest, wiecie, nie tylko artysta, ale też ludzie, którzy na tą imprezę przychodzą i my musimy pokazać to, po pierwsze, kto występował, a po drugie, jak bawili się ludzie. Więc to jest bardzo ważne. Więc jeżeli chcecie zacząć i chcecie spróbować ubiegać się o dane akredytacje, radzę założyć już teraz w tym momencie swoje miejsce w sieci i publikować tam już swoje zdjęcia. Chodzić na otwarte imprezy plenerowe, robić sesje portretowe, umieszczać to wszystko w sieci, żeby w razie czego, gdy ktoś Was zapyta, ok, ale gdzie ja to mogę zobaczyć, żebyście mogli ich odesłać do swoich prac. Myślę, że na chwilę obecną to tyle. Co miałam powiedzieć, to powiedziałam. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Postaram się jak najszybciej odpowiedzieć. Także dzisiejszy temat akredytacji medialnych, mam nadzieję, że Wam pomógł. Do zobaczenia w kolejnym materiale.